Powitać, powitać Państwa. Uf, uf, z tej strony Piesełał, a to jak widzicie jest kolejny niesamowity i słodziachny odcinek z gry Slime Rancher. Tak, moi drodzy, dzisiaj jak widzicie dalej sobie gramy w nasze kochane slajmiki, zwłaszcza że jest wtoreczek. Spokojny wtoreczek, bezproblemowy wtorek, więc to wszystko idzie. Jak tutaj to wszystko wygląda w ostatnim odcinku? Jak wiecie, otworzyliśmy sobie przejście. Ładne przejście sobie otworzyliśmy w miejscu, gdzie był nietoperek. A dzisiaj planujemy otworzyć sobie przejście, gdzie jest kryształek. A pany kryształówki lubią e, oniony i lubią warzywa. Więc, z uwagi, iż lubią warzywa i inne maści, to sobie pozbieram. Czy one lubią... Nie, nie lubią tego. Bo, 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 bo. Już, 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 spokojnie. Bijecie nieźle. Dobrze, wiem o tym. Dobrze. No i dobrze, moi drodzy. Dzisiaj będziemy chcieli właśnie tego gałgana nam tam ogarnąć i w ogóle kolejnego słodziaka. No i co, bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać naszą przygodę w kolejnym, kolejnym tutaj dniu. Oczywiście chcę wam podziękować za to, że jesteście, za to, że dzięki wam ten kanał się tak super elegancko rozwija i że naprawdę, ale to naprawdę jesteście cudowni pod tym względem. Eee, ulepszenia. Eee, potrzebujemy więcej pieniążków, okej. New Power Core, okej. Power Chip byśmy potrzebowali. Jetpack to Jetpack Drive kolejny byśmy potrzebowali. Tank Booster to Storage Cell, Tank Guard dwa, Savages. Nie wiem dokładnie, o co tutaj chodzi. Okej, dałem, żeby zobaczyć. Tank Guard dwa. Nie wiem, co on dokładnie robi. Jakbyście wiedzieli, to chętnie bym chciał, żebyście napisali to w komentarzu, bo ja do końca nie wiem, co on takiego ciekawego tam wytwarza dla nas. No ale dobra, sprawdźmy, co tam mamy od doktorka. Ok, Beatrix, I uh, was up tonight trying to test the perfect gift for you. Ok. Próbowałem zrobić pe perfekcyjny prezent dla ciebie, testing, testowałem, rezultaty szły do kosza i tak dalej. Shopping for something online, ok. Green Home Portal, ok, fajnie. Bardzo fajnie, fajnie, fajnie. No dobra. E, tutaj nie mamy portalu. Ale tutaj, coś musi być tutaj. Musimy odblokować sobie tego gałgana naszego. E, ulubioną dietą, zobaczmy, co tam było.
Eee... Slimy. Nasze slimy kryształowe. Wege. Dobra, wege, czyli warzywa. A pomegranite? Pytanie, jakie jest właśnie pomegranite. To jest bardzo ważna sprawa. Chociaż mamy jeszcze buraki. O, wy głodne jesteście? Jedz, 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 słodziaku. Jak jesteście głodne, to jedźcie, jedźcie. Głodne stworki to niezadowolone stworki. Pach, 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 pach. Wszystko co wega. Dobra, czyli tego sobie wypuszczamy. A one zjadły całe, niemal tutaj ten. Panie, już, już, spokojnie. A żeście wyrzuciły z siebie plortów? O panie, ile? Dużo aż w pewnym momencie widzę. No i co, buraki sobie jeszcze pozbieramy. Dobrze, moi drodzy. Ja tutaj ogarnę nam slimy i co? I widzimy się za chwilę, żeby was po prostu nie zanudzać. Także więc trzy, dwa, jeden. Dobrze, moi drodzy, slajmiki ogarnięte, pieniążki nam tutaj co nieco przybyły. Jak widzicie, w pewnej ilości. Dostaliśmy wiadomość od Otek. Hej amiga, I got, e, mam dla ciebie mały prezent. Nieduży, ale zawsze coś. Super Hydro Turret. A, okej, sorry Beatrix. E, Advanced Defense Cannon that double the firepower against Star. Uuu, Super Hydro Turret. Ciekawa sprawa. Bo na razie jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym potrzebował tej obrony. No ale dobrze, moi drodzy, yy, zaraz znowu się zobaczymy na tak zwanym miejscu, gdzie powinniśmy się zobaczyć, więc za chwilkę widzimy się z powrotem. Dobrze, moi drodzy, jestem z powrotem tutaj w tych luściach planety, może nie planety, wróć planety, jakiej planety, pies? W miejscach zwanych bardzo niebezpiecznymi miejscami. Siup. Siup. O, tutaj coś jest. E, coś ciekawego? Nie, tabi tylko zwykły. A my wchodzimy do tajemniczego miejsca zwanego... O, Redent Ore. Zwanego przejściem do naszego kolegi. Wacława. Bardzo fajnego Wacława. O! Olej.
Okej, bo miałem dziwną taką przecinkę czy coś, można to tak nazwać. Nie wiem, co się wydarzyło właśnie. Ale lepiej mieć wszystko na uwadze. O, witam, witam państwa. Ale jesteście uradowani? Jak ja kocham te slajmy, po prostu slajmiki są przecudne, przesłodziachne, nic tylko... Nic tylko i wyłącznie potulić. No. E, tutaj potrzebujemy tego bumplorta jednego, dobra. Bumplorty da się załatwić. Wiemy nawet skąd. Wiemy nawet skąd da się je załatwić. Doskonale wiecie też, gdzie pójdziemy, żeby załatwić bumplorta. O, znowu coś? No, znowu. Myślałem, że będzie coś fajniejszego. Dobrze idę? Nie, nie tędy. To się szło tędy. A, bo tutaj jest ta, dobra. To jednak tędy będzie przejść. Tak, tak. Tak mi się zdaje oczywiście. Takie korale, korale. Dobra, dobra, dobra. Jesteśmy tu, gdzie jest taka jama. Dobra. Teraz już mi się zdaje, wiem, że gdzie jestem. Tutaj są wodne. Wodnego nie potrzebuję. O, tu jest przyjaciel nasz. Przyjacielu. Mam dla ciebie bardzo dużo papu. Co ty na to? Tak, wiem, jesteś uradowany tym faktem. Proszę, jedz ile chcesz. O, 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 o. I spyk screenshota zrobimy. Wybuch! I wybuchło. To nam to daje. No dobra, jesteśmy tutaj. Eee, okej. No i tutaj dochodzimy, tak? Tego cudownego wodospadu dochodzimy nam, tak? W którym ostatnim razem tutaj byliśmy. Tak, chyba byliśmy przypadkiem, bo przypadkiem nieplanowanie tutaj weszliśmy. Ale... O! Wiecie, o co mi chodzi, moi drodzy. Co dostaniemy? Golden Angler statuę. Uuu, musi być droga, ale musimy to mieć, jak nic. Musimy to posiąść.
Wulkan. No, wulkan niezły jest. Tutaj bardzo niezły, ale wodospad ładnie wygląda, muszę przyznać. Dobra, ale co tutaj dalej możemy zdobyć? Chodząc tak do góry, bo ta jest na jakiś cel. W jakimś celu to musiało zostać zrobione, żeby wejść, bo do samego wodospadu to bez sensu by się szło. Tak myślę, że sam wodospad by był. No właśnie, hmm, dziwne. Może tu coś? O! Ale stąd widać Tapi Slime'a. To tutaj będzie można iść do Tapi Slime'a. Tapi! On lubi mięsko, Tapi Slime. Będzie trzeba go nakarmić, wiem już czym. Ale no dobra, mamy po prostu rozgląd w sytuacji, tak? Tak jak ja to widzę aktualnie, to to jest tylko i wyłącznie rozgląd w sytuacji. Dobra. Aha, czyli można tędy będzie przejść. No tak, tutaj jest mapka. Ale to, że tutaj coś jest jeszcze, to ja nie wiedziałem. To, że tutaj coś jeszcze jest, ja, ale ani, ani trochę nie podejrzewałbym. To jest przejście do Tabiego. Cześć, Tabi. I to jest chyba przejście gdzieś indziej. Uuu. When I left the ranch, I when left my home, I touched some now I would prove myself that I was proof to my parents to my choice. Right one, forget me continue the legend deity. But not how it's worked out. Before starting my January, I heard that they have sold the ranch and I just couldn't face them. Again we could see them. I regret aha, wish could have a said goodbye. Czyli to się tak jakby żegnał z nami? Coś? Winstocks. Ja nie wiem, czy ja tam chcę spadać. Ale chyba mogę. Tak, mogę. Po co te figurki tutaj?
A, i tutaj... A, takie buty. Okej. Takie są tutaj tabi slime. Dobra, mamy zaznaczonego tabi slime'a. Super, elegancko. Teraz pójdziemy sobie po Bumplorta, tak myślę. O, już spokojnie, baty. Po Bumplorta sobie pójdziemy. Na spokojnie sobie wbijemy się na Bumplortki. Po, po bombki nasze. O, a to co to było? A, tutaj już byliśmy, dobra. Już myślałem, że nas tutaj i nie było, a byliśmy. Witam, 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 kochane słodziaki. Bumplorty, co tam było potrzeba do bumplortów? E, bumplorty lubiły... E, niech pomyślę, co tam... Co kto lubił? Chociaż w sumie... Masz, wystarczy mi. Bumplort. Wypadł. Dałem ci co potrzeba. Trochę tych bumplortów wezmę ze sobą. Aha, bo to batek jest, dobra. No, przyjacielu. Dobra, cztery bumplorty będzie git. trzydzieści dwa życia mamy, ale dobra. Nic nie stało. Ropa. pięć i cztery. Pach, pach, pach. Dobra, teraz wrócimy do tamtej... O, tary, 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 tarów nie lubię. Żegnam tary. Tary niefajne. Żegnam tary, papa. Cyk, cyk, cyk. Dobra. No tutaj też tary się pojawiły. Panie. Jeszcze ciebie brakowało, tak? Już, już, kochane, spokojnie, jestem tu. Dobra, musimy iść do tej jaskini. O, cześć Rakun. Bium, bium. Cześć Tabi. Musimy wejść znowu do jaskini tego gałgana naszego. Bo tam coś widziałem. Hmm. Tutaj jakby było coś do góry przejście możliwe. Jak jest coś możliwe do góry z przejściem. O! Widzicie, tutaj można wrzucić Bumplorta. Tutaj też.
Bumplord. Dobra, jest. Okej, czy nam się coś otworzyło? Czy jeszcze czegoś potrzeba? Tutaj, dobra. Trzeci. I co, otworzyło się? Tak, otworzyło się. Trzy plorty potrzebowaliśmy, okej. Witam. O panie, was tutaj jeszcze więcej. Ale marchewkę to wezmę chętnie. O, o panie, ile slime'ów. Dobra. Dubudubudup. Dubudubudup. Ile tu jest materiałów? Wind Chimes. Bardzo ślicznie to wygląda. Witam, panie Rockplorć. Lok, lo, lo, Rock Ga, Gordo. To my jesteśmy teraz tutaj, tak? Tak, fantazja. Dobra. Dwa Gorgo aż zapełnimy dzisiaj? Nie, jednak nie. Chyba nie wszystkie Gorgo dzisiaj zapełnimy. Szkoda. Dobra, byśmy musieli wrócić sobie, tak myślę. Hmm. No dobra. Mogli wrócić tutaj. No tak, bo już jest noc, nas spotyka. O, ile was się tu pojawiło teraz. Dobrze, moi drodzy, widzimy się za chwilę. Yy, po prostu w konserwatorium. Okej, okej. Więc widzimy się za chwilkę. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy w konserwatorium. Oczywiście nie obeszło się bez sprawdzenia co, gdzie i jak. Plus Wave, uh, Wave Emitter w Future Wetpack the pushes hours uh, wanna you some need personal space. Co nas to kosztuje? czterysta. Fluffer plort. O, dobra. E, Jellystone'a będziemy potrzebować trochę. No dobrze, ale jak on działa? Adds uh, plus wave. Adds to plus wave.
Nie, tap, nie. R. No R to woda, wiem. Hmm, dziwne. Ale dobra, idziemy spać. Pójdziemy do dzianka, do naszego poraneczka. I ogarniemy parę rzeczy ze naszymi slime'ami. Bo mamy ogarnięte na pewno już e, nieco tej rzeczy. Tutaj mamy pogodę, a tutaj mamy bardzo ciężką pogodę. Ło, panie, się roztargała. Oj, bardzo ciekawa pogoda. Bardzo, bardzo ciekawa pogoda się działa. O, to są głodne znowu. Jak wy ciągle jesteście głodne. Co ja mam wam dać, jak jesteście ciągle głodne? Kochane. Slimy to są zaraz bardziej, kurczę, upierdli-, upierdliwe dla nas. Jak widzicie. Przynajmniej jedzonko dla nich jest w miarę. Fajnie było, jakby były boty latające. Troszeczkę popiołu dla was. O, dla mnie tutaj będzie bardzo dobra sprawa. Jedzeniowa. Na moich kochanych slajmików. Dobra. Mm. Orema granite to będzie tu. Pach, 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 pach. Całe. Chodzić. Plus sześć. Tych, bo wiem, że one uwielbiają. I weźmiemy sobie oczywiście plorty. Pyk. I znowu plorciki. Tyk, dobra. E, plorty, plorty mamy tutaj. To tam mm, lubiły tamte. Tutaj mamy to. Papu. No proszę, tutaj troszeczkę macie swoich ulubionych. Wiem, wiem, że jesteście bardzo, bardzo takie ruchliwe. Bo te, te gałgany to są straszliwie ruchliwe. Ale jeszcze mamy trzy możliwe slimy do odkrycia. Więc moi drodzy, coś musi jeszcze tutaj być. Już? Zadowolone, zadowolone. Proszę, smacznego.
Jak nie chcecie? No, chcecie, lubicie. Proszę, smacznego jeść tutaj, gałgany moje wy. Dobra, mm, czy jest coś, co będzie trzeba ogarnąć? Jeszcze nam. Mamy tutaj Tavi slime'a, mamy rock, rock slime'a. E, trzy. Wszystkie takie slimy, które były na innych miejscach już są, czy nie, czy jak? Jestem bardzo ciekawy, bo tutaj coś jest. Tu, w tym oto miejscu, unknown. The Slime Sea. O, bo tutaj są te ruiny. Jestem sam osobiście zaskoczony, bo mamy bardzo dużo możliwości budowania różnych miejsc dla naszych slajmików. No, tutaj mamy wulkan, tutaj mamy to całe takie magiczne miejsce, jeszcze jedno. Ale Unknown, o, widzicie, Unknown, nieznane. Tutaj tego Tabby Slime'a będzie trzeba nakarmić na pewno, więc w następnym odcinku weźmiemy sobie tego i tego. Tabby Slime'a do innego przejścia prawdopodobnie będziemy mieli. Pozostały nam tu trzy plorty do odkrycia. Pytanie, czy zwiększy się nam tutaj wachlarz, czy te trzy musimy odkryć konkretnie. Bo może być różnie, moi drodzy. No teraz załadujemy pach, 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 pach. Troszeczkę pieniążków mamy. Zobaczymy, co się tam da jeszcze uzbierać na co. No i Unknown. Też mamy jedno nieznane. Dobra. Unilites. Eee, Super Hydroturret. Portable Water Trap. Okej. Med Station. Easy Busy Fun. Ciekawe. Easy Busy Fun. E, Spring Pad. Everything touches the straight into the air. E, Cotton Plorty, Phosphor Plorty, Silly Sand, Wild Honey. Cost Dashpad. Spring Zero Energy. A, Zero Energy. Tak, poproszę. Warp Technologies. Market Link, Refinery Link. Violet Warp Deposit. Two gadget uh, down allow you to remotely transfer resources between two points. Okej, ciekawe.
E, portal, yellow portal, home portal, tak. Market link. Jeszcze sobie zrobimy tutaj parę portali do domku, bo na pewno nam się przydadzą. O! Dekoracje. Zmieniło się znowu trochę. O panie. Znowu dużo zmian. Dobra, kurczaczki trzeba wziąć będzie. Kurczaczki dla naszego Tabi Slime'a. Kadu. Elder Rostro. Elder Honey. Co one tutaj mają? Mają perełkę dużo. U. Macie cztery takie. Proszę pozbierać. I pozbieramy sobie plorty od was, kochane. Hunter Plort. Tyk. I derwisz. O, derwiszów tutaj dużo było już. Bardzo dużo plortów derwiszowych. No ładnie to wygląda, nie narzekam. Pach, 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 pach. No dobrze, moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy już bardziej przygotowani do następnego odcineczka z naszymi słodziakami. Do napełnienia naszych dwóch dużych kolegów e, jedzonkiem i w ogóle. Także więc dziękuję wam, moi drodzy, za obejrzenie tego odcinka, za to, że byliście, za to, że dzięki wam kanał się tak super rozwija. No i co, pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu kanału. Oczywiście do tego was nie zmuszam. No i dostaliśmy jeszcze nową wiadomość na sam koniec, ale to w następnym odcinku. Pożegnać was, ufów, pa!